Z naukowego punktu widzenia życie w stresie to życie w przetrwaniu. Kiedy dostrzegamy stresującą okoliczność, która w jakiś sposób nam zagraża, nie możemy przewidzieć ani kontrolować jej skutków. Włącza się pierwotny układ nerwowy, zwany układem współczulnym, a ciało mobilizuje ogromną ilość energii w odpowiedzi na stresor. Fizjologicznie ciało automatycznie wykorzystuje zasoby, których będzie potrzebować, aby poradzić sobie z bieżącym niebezpieczeństwem. Źrenice rozszerzają się, abyśmy mogli lepiej widzieć. Tętno i częstość oddechów wzrastają, abyśmy mogli uciekać, walczyć lub się ukrywać. Do krwioobiegu uwalnia się więcej glukozy, aby udostępnić więcej energii naszym komórkom. A przepływ krwi jest kierowany do kończyn i z dala od naszych narządów wewnętrznych. Więc możemy działać szybko, jeśli zajdzie taka potrzeba. Układ odpornościowy początkowo się uruchamia, a następnie zwalnia, gdy adrenalina i kortyzol zalewają mięśnie, zapewniając przypływ energii, aby uciec lub odeprzeć stresor. Krążenie wychodzi z naszego racjonalnego przedniego mózgu i jest przekazywane do tylnego mózgu, więc mamy mniejszą zdolność do kreatywnego myślenia i zamiast tego polegamy bardziej na naszym instynkcie, aby natychmiast zareagować. Wszyscy jesteśmy stworzeni do radzenia sobie z krótkotrwałymi wybuchami stresu. Kiedy wydarzenie się kończy, ciało zazwyczaj wraca do równowagi w przeciągu kilku godzin, zwiększając poziom energii i przywracając swoje niezbędne zasoby. Ale jeżeli stres nie ustępuje w ciągu kilku godzin, ciało nigdy nie wraca do równowagi. Prawda jest taka, że żaden organizm w naturze nie wytrzyma życia w trybie awaryjnym przez dłuższy czas. Ze względu na nasze duże mózgi, ludzie są w stanie myśleć o swoich problemach, przeżywać na nowo przeszłe wydarzenia, a nawet przewidywać najgorsze przyszłe sytuacje, a tym samym uruchamiać kaskadę chemikaliów stresu samą myślą.
Możemy wytrącić nasze mózgi i ciała z normalnej fizjologii, po prostu myśleć o aż nazbyt dobrze znanej przeszłości lub próbując kontrolować nieprzewidywalną przyszłość. Emocje to chemiczne konsekwencje przeszłych doświadczeń. Gdy nasze zmysły rejestrują informacje przychodzące ze środowiska, skupiska neuronów organizują się w sieci. Gdy zastygają w pewien wzór, mózg wytwarza substancję chemiczną, która jest następnie wysyłana do całego ciała. Ta substancja chemiczna nazywana jest emocją. Im silniejszy iloraz emocjonalny z jakiegokolwiek wydarzenia, dobrego czy złego, tym silniejsza zmiana w naszym organizmie. Kiedy zauważamy znaczącą zmianę w sobie, mózg zwraca uwagę na to, kto lub co powoduje zmianę na zewnątrz nas i robi migawkę zewnętrznego doświadczenia. To nazywa się pamięcią. Dlatego pamięć wydarzenia może zostać neurologicznie napiętnowana w mózgu, a ta scena zostaje zamrożona w czasie, w naszej szarej materii. Połączenie różnych osób lub obiektów w określonym czasie i miejscu z danego stresującego doświadczenia zostaje wyryte w naszej architekturze neuronowej jako obraz holograficzny. W ten sposób tworzymy długotrwałą pamięć, dlatego doświadczenie zostaje utrwalone w obwodach neuronowych, a emocja jest przechowywana w ciele. I w ten sposób nasza przeszłość staje się naszą biologią. Innymi słowy, gdy doświadczamy traumatycznego doświadczenia, mamy tendencję do myślenia neurologicznego w obrębie obwodów tego doświadczenia. I mamy tendencję do odczuwania chemicznie w granicach emocji z tego zdarzenia. Więc cały czas stan bycia, sposób, w jaki myślimy i jak czujemy, zostaje biologicznie utknięty w przeszłości. A ponieważ to, jak myślimy, jak działamy, jak czujemy, jest naszą osobowością.
Kiedy układ nerwowy walki lub ucieczki jest włączony i pozostaje włączony z powodu przewlekłego stresu, ciało wykorzystuje wszystkie swoje rezerwy energii, aby poradzić sobie z ciągłym zagrożeniem, jakie postrzega ze środowiska zewnętrznego. Dlatego ciało nie ma już energii w swoim wewnętrznym środowisku na wzrost i naprawę, co osłabia układ odpornościowy. Niesamowite, że to może się przydarzyć tak wielu osobom. Z powodu szoku lub traumy w ich życiu nigdy nie wychodzą poza te odpowiadające emocje, a ich zdrowie i życie się załamują. Jeśli uzależnienie jest czymś, co myślisz, że nie możesz zatrzymać, to obiektywnie wygląda to tak, jakby ludzie uzależniali się od emocji stresu, które ich rozchorowują. Przypływ adrenaliny i reszty hormonów stresu pobudza ich mózg i ciało, zapewniając przypływ energii. Z czasem uzależniają się od przypływu tej chemii, a następnie wykorzystują ludzi i warunki w swoim życiu, aby potwierdzić uzależnienie od emocji. Po prostu, aby nadal czuć ten podwyższony stan. Nauka mówi nam, że taki przewlekły, długotrwały stres naciska genetyczne przyciski, które powodują choroby.